Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale klocek T V. Jest to druga część budowy remizy strażackiej. Zapraszam. Słuchajcie moi drodzy, mam zbudowaną po części remizę strażacką oraz wóz strażacki, który postanowiłem sobie zbudować w międzyczasie. Nie jest to jeszcze efekt końcowy remizy, który by mnie satysfakcjonował, ale postanowiłem, że Wam pokażę, jak to wygląda teraz. No i gwarantuję Wam, że ta remiza będzie wyglądała trochę inaczej, ale mogę dać Wam, powiedzmy, szansę na zadecydowanie o tym. Może na początek przedstawię, co udało mi się zbudować. Tu mamy ciężarówkę, którą budowałem, już Wam pokazywałem w pierwszej części remizy. Tak ona mniej więcej wygląda. Tutaj nic się w zasadzie nie zmieniło. Do niej udało mi się dobudować taką e, dosyć wielgaśną naczepę. Ona jest na bazie tego drugiego samochodu strażackiego. Tutaj jest miejsce na drabinę. Tu mamy rozkładane podpórki, żeby ona sobie stała samodzielnie. Tam jest druga jeszcze z drugiej strony, więc spokojnie, to się trzyma wszystko. Tutaj mamy skrzynię otwieraną. W środku jest zwijany wąż strażacki, tam dalej jest gaśnica, którą można sobie wyciągnąć z tej strony, widzicie? Tutaj mamy, jak sobie to stoi, mamy dwa schowki na coś. No jeszcze nie mam żadnych akcesorii, ale są dwa schowki. U góry jest miejsce na nasz ponton. On jest również zamocowany na takich dwóch, zobaczcie, studach. I sobie tu wymyśliłem, że będzie taki ruchomy, rozkładany miejsce dla strażaka. Otwierane, możemy go posadzić. I tu będzie po prostu taki, zobaczcie, rozkładany na wysięgniku. Na początku chciałem zrobić kosz dla strażaka, ale stwierdziłem, że w tym samochodzie jest kosz, więc tu zrobię sobie po prostu wielką armatkę rozkładaną i ona się rozkłada w ten sposób. I to nam się kręci dookoła. Jeszcze muszę pomyśleć nad jakąś blokadą, żeby to się nie kręciło podczas jazdy, bo zobaczcie, tak się kręci, ale coś na pewno wymyślę. Tak się prezentuje, tu mamy mocowanie, tak to się prezentuje całościowo. Podejrzewam, że to nie jest jeszcze ostateczna wersja tego samochodu, ale na chwilę obecną wygląda ona tak. Przejdźmy teraz do remizy. Śmigłowiec, który poddałem lekkim modyfikacjom. Zabrałem tutaj kilka części, tu był jakiś silnik, ja to wziąłem, bo potrzebowałem po prostu tych części do jakichś innych zestawów. Wymieniłem skrzydła na takie klasyczne od śmigłowca. Znalazłem to w starym miksie. Od niczego w sumie nie, nie udało mi się zbudować, więc postanowiłem, że wykorzystam tu. I tu się za wiele nie zmieniło.
I remiza. Założenie było takie, że remiza ma być mała, piętrowa, nawiązywać do klasycznych zestawów, tak jak moja, tak jak mój komisariat policji oraz bank w mieście. No i zacząłem sobie coś tam majstrować, a drugim założeniem było to, że zrobię garaż, gdzie ma się mieścić tenże samochód oryginalny, legowy. No i zacząłem sobie przeglądać różne, różne remizy strażackie w necie. No i znalazłem jakąś tam, ktoś mi chyba nawet zaproponował, o ile dobrze pamiętam, sześćdziesiąt zero zero cztery taka remiza. I ona miała dwa garaże. Ja ten, nie ukrywam, że ten garaż starałem się e, inspirować troszeczkę tamtą remizą. Tak to jest na chwilę obecną zbudowane. E, nie mam ściany ze względu na to, że po prostu brakło mi klocków. Tutaj mamy, no ludzik jest oczywiście tymczasowym gościem. E, mamy dwa piętra, drzwi, okna. Nie mam jeszcze żadnego wyposażenia. E, tak to mniej więcej wygląda na chwilę obecną. Ale powiem Wam, e, tu jest jeszcze lądowisko. No i jedyna rzecz, jedyna płytka, która była też w tamtej remizie mojej pierwszej, z Kobi. No sorry, <laughs> nie, nie miałem takiej płytki legowej, więc wykorzystałem tą płytkę Kobi na chwilę obecną. Ale zastanawiam się, czy ta remiza nie będzie mimo wszystko znowu za duża. I może będzie tak, że ją przerobię. Na chwilę obecną muszę to zostawić, ale przerobię ją prawdopodobnie na jeden garaż. Lądowisko dla śmigłowca albo będzie na tym pojedynczym daszku, albo gdzieś na ziemi. No i jakoś może przemodeluję ten budynek. Wykorzystałem klocki technikowe, których troszeczkę mam, bo mam bardzo niekompletny zestaw starej, starego wozu strażackiego, chyba z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, technikowego. On jest bardzo niekompletny i postanowiłem, że go też rozbiorę na części i po prostu te klocki tu mogą w sumie posłużyć. Ja mogę, wiecie, tu powsadzać jakieś jeszcze te łączniki i to zakamuflować jakimiś płytkami. Jeszcze nie wiem, na chwilę obecną muszę to zostawić w takiej formie. I jak będę miał po prostu czas na budowę dalszej części remizy, wezmę się za to, zobaczę, jakie mam jeszcze klocki. No i na pewno to nie będzie w takiej formie, tylko trafi w innej formie do mojego miasta. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat, czy Wam się podoba, bo jeżeli Wam się podoba, mogę iść w tym kierunku, żeby to rozbudować, aczkolwiek nie chciałem, żeby to było wielkogabarytowe i nie ma też to pełnić funkcji typowo bawialnych, tylko ma to wyglądać spoko w moim mieście, być podobne do wystroju w moim mieście, czyli do, do komendy policji oraz do banku oraz do szpitala, czyli tak wielkościowo to pasuje.
Nie wiem, co z tym garażem. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, czy macie jakieś propozycje, mogę to zmienić. Jestem otwarty. <laughs> Zostawiajcie łapeczki, komentujcie, kliki, klikajcie subiki e, oraz dzwoneczki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!